Dzień dobry, to ja, Calineczka.
Zapraszam na lekcję czterdziestą siódmą.
Uczcie się pilnie, drogie dzieci.
Bo was porwie jakiś krecik.
Lepiej niech was krecik nie porywa. Uczcie się, słuchajcie Calineczki. Calineczka to mądra dziewczyneczka. Dała sobie radę z różnymi przeciwnościami losu. I proszę, proszę bardzo, gdzie skończyła? Jako królowa. O, zdradziłam chyba zakończenie książki. Ale chyba nie zdradziłam, bo już wszyscy powinni ją przeczytać. Do dziś na pewno powinna być przeczytana, więc zakończenie jest znane nam wszystkim. Przynajmniej mam taką nadzieję głęboką, jak krecik tenory. Taką mam głęboką nadzieję. Słuchajcie, dzisiaj pracujemy znów z kartami ćwiczeń. Porozmawiamy sobie o Calineczce. Porozmawiamy sobie o bohaterach tejże cudownej, fantastycznej lektury. Tak, widziałam te miny zniecierpliwienia u niektórych. Ach, taką klasykę trzeba znać. Przygotuj to, co widzisz. Ja tutaj znów specjalnie nie wpisałam numeru wklejki matematycznej, żeby ktoś nie myślał, że zapomniałam. Chociaż zdarza mi się zapominać, ale tu akurat nie zapomniałam. Wklejka pojawi się na filmie. Gdzieś w którymś momencie ona śmignie, być może na końcu, być może gdzieś w środku. I wtedy sobie zobaczysz, która to wklejka i co trzeba na niej zrobić. Matematyka dzisiaj, wiadomo jaka, samodzielna. I teraz pokazuję Ci, co masz zrobić samodzielnie w książce do matematyki. I oto matematyka. Tak kończymy powoli książkę. Część czwartą. Już mówiłam wczoraj o przygotowaniu części piątej. Będzie, będzie potrzebna w przyszłym tygodniu. A dziś, a teraz, a w tym momencie, w tejże chwili uzupełnij tabelę. Zadanie pierwsze. Czy tu muszę coś tłumaczyć? Czy tu coś... T, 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 t? Chyba wiesz, o co chodzi w tej tabeleczce. Musisz wiedzieć, bo takich tabelek było mnóstwo. Zadanko drugie to dla fanów i fanek wszystkich czworonożnych przyjaciół zwanych pieskami i wszystkich fanów i fanek czytania, czyli pewnie wszystkich dzieci w klasie, bo wszyscy uwielbiają czytać książki, przecież to oczywiste. Książka ma sześćdziesiąt cztery strony. Kamil przeczytał całą książkę przez osiem dni. I, i teraz pytanie. Ile stron dziennie czytał Kamil?
Zapisz działanie, zapisz odpowiedź. Pilnuj się ortograficznych tutaj niespodzianek. W zadaniu trzecim. Wow, ile tutaj karmy! Zapisz sobie w kratkach tutaj, ile dekagramów lub kilogramów ważą razem produkty każdego rodzaju. To są jakieś chyba kiełbaski, tu jakaś karma w puszce, tu jakieś psie ciastka, a tu jakieś sucha karma, nie wiem, chyba tak na to wygląda. No nieważne. W każdym razie, tych ile jest kilogramów lub dekagramów, tych ile jest, tych brązowych kiełbasek, no i tych żółtych. Policz, dodaj, odejmij, pomnóż, podziel, wyczaruj i zapisz. W zadaniu czwartym pokoloruj tylko kwadraty. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, czy to jest kwadrat, czy to jest prostokąt, to weź linijkę i zmierz wszystkie boki wszystkich figur, które podejrzewasz o bycie kwadratem. Kolory oczywiście możesz sobie wybrać, tak? Chociaż sinokoperkowy brzmi najciekawiej. W zadaniu piątym policz, których krzewów ogrodnik posadził więcej, czarnej czy czerwonej porzeczki. Zobacz, po ile krzewów było czarnej, po ile czerwonej, w ilu rzędach czarna, w ilu rzędach czerwona. Wykonaj obliczenia, zapisz je tu gdzieś w kratce, a odpowiedź zapisz tu. Chyba będzie długa, bo tak dużo kratek tutaj jest. Przypomnij sobie nazwy linii. Linia krzywa, linia łamana, linia prosta i pokoloruj je odpowiednimi kolorami. W ten sposób zaprowadzisz Kamilka razem z pieskiem na plac zabaw dla piesków. I to wszystko, jeśli chodzi o matematykę. Jeśli z jakiegoś powodu ta gra wczoraj nie była grana, to może będzie dzisiaj. Ja tak przypominam, bo ja bardzo lubię takie gry planszowe, więc jeśli wczoraj się zapomniało, było czasu mało, może dzisiaj jest go więcej. Piątek, pogoda niezbyt atrakcyjna, chociaż może już świeci słońce, bo ja to nagrywam w czwartek, więc jest pogoda niezbyt atrakcyjna. A wręcz jak na wiosenną fatalna, ale piątek, spróbuj, może dzisiaj w to zagrasz.
Samodzielnie robisz dzisiaj jeszcze jedną rzecz. I to jest ta rzecz. To jest pięć krótkich zadań na wklejce numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Piątka. Five. Fünf. Po niemiecku też chyba. Dobrze pamiętam. Więc wklejka numer pięć. Zadanie pierwsze. Tadam. Napisz nazwę miesiąca, w którym są twoje urodziny. Pamiętasz? Musisz. Zadanie numer dwa. Ola urodziła się pięć miesięcy wcześniej od ciebie. Napisz nazwę miesiąca, w którym urodziła się Ola. Policz. Pomyśl. Zadanie numer trzy. Jacek urodził się osiem miesięcy później od ciebie. Więc jak ty się urodziłeś w styczniu, to sobie pomyśl, kiedy się urodził Jacek. Musisz dołożyć do tego osiem miesięcy. Jakiś Jacek się wtedy urodził. I zapisz nazwę tego miesiąca. Zadanie, zadanie czwarte. W zadaniu czwartym jest pewna Asia, która wydawała miesięcznie sześć złotych na czasopisma. Zaczęła wydawać w maju, skończyła w październiku. Sprawdź sobie, przypomnij sobie, jakie miesiące są jeszcze tam pomiędzy majem i październikiem. Policz, ile to razem miesięcy. Pomnóż, podziel, poczaruj, dodaj, odejmij. Zapisz działanie i zapisz odpowiedź. W zadaniu piątym Grażynka chodzi do kina razem z Anią i Olą. Zazdrościmy, że mogły chodzić do kina, bo ja w kinie nie byłam rok. Z wiadomych przyczyn. Zawsze oglądają dwa filmy w miesiącu. I teraz oblicz. Znów mnożeniem, dodawaniem, odejmowaniem, dzieleniem, czarowaniem, potęgowaniem. Kombinuj. Ile biletów kupiły razem dziewczynki od czerwca do września? Kupowały je również i w czerwcu, i we wrześniu, więc policz. Tutaj jest taki mały znak zapytania, taki wykrzykniczek też, że kupowały, chodziły razem do kina i zawsze oglądały dwa filmy w miesiącu, więc to obliczenie musi jakoś tutaj Pomyśl, co tutaj trzeba zrobić. Zapisz działanie, zapisz odpowiedź. Jeżeli będzie kłopot, skontaktuj się ze mną podczas, podczas konsultacji. Powiem Ci, podpowiem Ci więcej. Nie chcę tutaj za dużo mówić, bo nie chcę tego robić za Ciebie. Mogę Ci tylko coś tam Cię naprowadzić na rozwiązanie, ale pomyśleć musisz samodzielnie. Prawie koniec pracy samodzielnej. Prawie, prawie, prawie. Jeszcze jedna rzecz samodzielna. Mam nadzieję, że nikt Ci tutaj nie pomaga, tylko robisz te zadania samodzielnie, bo ja też dzielnie wpisuję codziennie nagrody do Libruska za to. Zadanka pod tytułem Ćwicz mózg. To już ósme wydanie. I dzisiaj takie urodzinowe obliczanie lat Kubusia, Oli, rodziców, taty, mamy. Poćwicz mózg. Nagrody czekają. Podczas połączenia online rozmawiamy dziś o calineczce. Na stronie czterdziestej szóstej, czterdziestej siódmej w podręczniku masz początek tego tekstu, ale przygotuj podręcznik na połączenie oraz karty ćwiczeń. Oczywiście proszę, nie rób nic przed spotkaniem, ani w czasie spotkania, kiedy rozmawiamy na jakiś temat, również postaraj się skupić na tym, co mówią twoi koledzy, twoje koleżanki, o czym rozmawiamy, jakie tematy poruszamy, a nie dziabiemy tam wtedy w książce, bo to też takie nie jest fajne. Ja wiem, że każdy chciałby się pospieszyć, szybko zrobić i mieć z głowy, ale czasami trzeba kogoś posłuchać. Pouczyć się od innych również tego, w jaki sposób się wypowiadają, jak opowiadają o książce, może myślą trochę inaczej niż ty. Hmm? Ja uważam, że to jest ciekawe. Rozmowa też dużo uczy. I jeszcze zrobimy sobie podczas połączenia online stronę pięćdziesiątą drugą i pięćdziesiątą trzecią w kartach ćwiczeń. Tutaj już będzie taka powtórka. Także zapraszam. Przygotuj to wszystko. I tyle. I na dzisiaj to jest koniec. Tak, piątek. Trochę mniej, przynajmniej mam nadzieję, że trochę mniej, bo jeszcze czeka na Ciebie mały teścik z calineczki. Tym razem calineczka, taki teścik trochę inny.
Teścik jest w Teamsach. Jako dodatkowe zadanko. Wejdź, zrób, odpowiadaj poprawnie. Trzymam kciuki. Życzę powodzenia. Życzę sukcesów. Życzę prawidłowych zapisów ortograficznych też i obliczeń. Wszystkiego, co najlepsze. Tak urodzinowo już skończę. Weekendowo również. Do zobaczenia, do usłyszenia. Niestety zdalnie w poniedziałek.